Miłość obojga rodziców i komunikacja między nimi jest kluczowa dla rozwoju, prawidłowego rozwoju dziecka. Jeśli coś w tej komunikacji jest nie tak, nie jest ona najwyższych lotów, nazwijmy to, to zaobserwuj zachowanie swojego dziecka. Jeśli dziecko na przykład 3-letnie gryzie wszystko w koło, mimo że już ma wszystkie zęby i nie powinno być to powodem na tym etapie wzrostu dziecka, to zastanów się, z jakim tematem ty się gryziesz jako rodzic dziecka. Zastanów się i zadaj sobie pytanie, czego nie mówisz, a na co jesteś wkurzony, wkurzona na partnera, na matkę, ojca dziecka. Dziecko swoim zachowaniem wyraża to, co rodzice powinni zakomunikować między sobą. Wspiera was w ten sposób. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, zwalniając dziecko z obowiązku wyrażania twoich emocji, twoich odczuć i twoich potrzeb. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.